Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku chciałam z Wami porozmawiać na temat e, związany z finansami, z biznesem i tak naprawdę ze wszystkim, co się w tej chwili dzieje, czyli z pandemią, z koronawirusem. Chodzi mi o poduszkę finansową. Nie wiem, czy słyszeliście o takim pojęciu jak poduszka finansowa, czy ją macie, czy tak jak mówię, czy spotkaliście się kiedyś z tym pojęciem, czy nie, czy jest to dla Was nowość. Już Wam tłumaczę. Poduszka finansowa jest to zabezpieczenie, czyli tak zwane pieniądze, które macie odłożone na czarną godzinę. Nie mówię, że to w banku, czy to będzie w nieruchomościach, jak w moim przypadku, jako agenta nieruchomości, że dużo osób kupuje nieruchomości, aby się zabezpieczyć w ten sposób, bo przy obecnych lokatach w banku to po prostu jest nieopłacalne trzymanie pieniędzy w banku. Tak zwana poduszka finansowa wcześniej była rzadko używana, bardziej w biznesie. W tej chwili coraz częściej pojawia się wśród osób niezwiązanych nawet z biznesem, tak? Osób prywatnych. Już Wam mówię, o co chodzi. Chodzi o to, że mając taką poduszkę finansową, jesteście przygotowani na to, co się może stać. A jak wiemy, w obecnych czasach dzieje się bardzo dużo bardzo dziwnych rzeczy i bardzo szybko. Przykład mieliśmy w marcu w czasie pierwszego lockdownu. Tak naprawdę zamknęli nas z dnia na dzień, nikt się tego nie spodziewał i dużo osób nie było na to przygotowanych, nie mieli odłożonych pieniędzy, czyli tak zwanej właśnie poduszki finansowej, czyli odłożonych pieniędzy na przyszłość. Na taki moment, kiedy się nie zarabia, tak? Bo jeżeli ktoś jest na etacie, to wiadomo, że nawet będąc na lockdownie może prowadzić home office. Bardzo wiele firm tak działa w tej chwili nadal. Niektóre trochę wróciły po pierwszej pandemii, po pierwszym lockdownie wróciły, a w tej chwili znowu są, a niektóre firmy cały czas były na home office, tak? Więc jeżeli ktoś jest na etacie, to ma tą pensję zapewnioną co miesiąc, czy to będzie sto procent, czy to będzie osiemdziesiąt procent, czy to będzie trochę mniej, ale ma tą pensję. Natomiast osoby pracujące na działalności, tak na przykład jak ja, bądź na innych formach, umowa zlecenie, umowa o dzieło, w takich formach, gdzie nie dostajemy pensji, nie jesteśmy pensji pewni co miesiąc, no mamy większy problem, tak? Dlatego, że jeżeli nie mamy tej poduszki finansowej, to w takim momencie, jak wtedy się stało, że nas zamknęli z dnia na dzień, nie mając żadnych pieniędzy odłożonych na czarną godzinę, w cudzysłowie, jak to mówimy, pojawia się wielki problem. I już Wam mówię. Tak naprawdę ja sobie wcześniej z tego nie zdawałam e, sprawy. W sumie nigdy o tym nie myślałam, czy mam tą poduszkę finansową, czy mam zabezpieczenie, czy nie. Przed, pojawił się pierwszy lockdown wtedy w marcu bądź w kwietniu, no powiedzmy, że w marcu, tak, już dokładnie nie pamiętam. I było to zaskoczenie dla nas wszystkich, tak? Po pierwsze, co robić, jak działać w mojej branży jako agent nieruchomości. Też musiałam szybko myśleć, szybko działać, żeby to po prostu cały czas szło, żeby nie siedzieć tylko i nie czekać, co się wydarzy. I akurat wtedy miałam takiego masterminda z Marcinem Osmanem. Nie wiem, czy część z Was osób wie, czy nie. Marcin Osman to jest biznesmen, dzieli się wiedzą też.
Na YouTubie możecie zobaczyć bardzo dużo jego filmików. Ma sklep z książkami internetowymi bardzo fajnymi, które naprawdę polecam. Te książki dużo, dużo dają. Natomiast miałam wtedy z nim masterminda i pamiętam, on zapytał się mnie: Monika, a czy masz poduszkę finansową? I wtedy tak naprawdę zaczęliśmy rozmawiać na ten temat tej poduszki finansowej i na temat tego, to było właśnie bardzo ważne, w czego ja sobie wcześniej nie zdawałam sprawy, że jakby nas zamknęli, to na ile czasu mogę sobie pozwolić nie pracować, tak? Czyli nie w sensie nie pracować, tylko w sensie takim, że nie będę dostawać wynagrodzenia. I to jest właśnie ta poduszka finansowa. To jest ten moment, kiedy tak naprawdę zdałam sobie z tego sprawę i dlatego też nagrywam ten film, żebyście Wy sobie też zdali z tego sprawę, że to jest ten moment, w którym zaczynasz się zastanawiać, na ile starczy Ci z tych pieniędzy, jeżeli oczywiście masz jakieś odłożone pieniądze, tak? Albo masz na koncie, nie wiem, z jakiejś, z jakiejś sprzedaży, z czegokolwiek, tak? Czy z pensji, czy odkładałeś sobie tak systematycznie. Na ile miesięcy, jeżeli by nas zamknęli, by Ci to starczyło? I powiem Wam, że wtedy zaczęłam tak naprawdę o tym myśleć bardzo intensywnie i zdałam sobie sprawę, że jest to bardzo, bardzo ważna sprawa. Troszkę w wakacje to się tak rozmyło, bo tak naprawdę już wszyscy mieliśmy nadzieję, że to się wszystko zakończy, chociaż gdzieś tam cały czas z tyłu głowy było i cały czas nas straszyli tą drugą falą. No i jak widać się to sprawdziło, niestety. Ale w tej chwili temat wrócił po prostu jak bumerang, temat poduszki finansowej i tego, czy jesteśmy zabezpieczeni i jak w ogóle, jak w ogóle działać, tak? Co robić, jak działać. Nagrałam Wam ostatnio film w czasie kwarantanny, co robić, jak działać. Natomiast jeżeli zdarzy się lockdown, to ten film <laughs> będzie bardzo aktualny, a to jest mój ostatni film przed tym. Więc myślę, że nagram Wam też kolejnego, jeżeli będzie lockdown. Mam nadzieję, że nie, ale kto wie, może skończę nagrywać dzisiaj i za chwilę się okaże, że mamy lockdown, oby nie. Ale wracając do sedna, pytanie jest, czy jesteście przygotowani na taką sytuację, tak? Nawet jeżeli nie macie w tej chwili poduszki finansowej, nie macie jakiegokolwiek, e, jakichkolwiek pieniędzy odłożonych, to pomyślcie, zastanówcie się, co możecie zrobić albo co możecie na przykład nie kupować, z czego zrezygnować, żeby zostawić sobie część pieniędzy, nawet niedużą, po prostu jakąkolwiek, która spowoduje to, że będziecie mieli taką stabilizację, zostawić sobie na, na taki moment, jak nas zamkną, tak? Bo wiemy, że podczas lockdownu, bynajmniej ja miałam tak u siebie, że pieniądze wydawałam zupełnie na inne rzeczy niż normalnie się wydaje, ale to wiadomo, bo wtedy się siedzi w domu, było zupełnie inaczej. Robiłam zakupy online, zakupy w sklepie, wtedy też zdałam sobie sprawę, jak poszły ceny w górę w sklepie spożywczym, więc no to wtedy było bardzo widać różnicę.
Natomiast kupowałam inne rzeczy i na inne rzeczy wydawałam pieniądze i mniej więcej teraz też Wy będziecie na pewno wiedzieli, czego się spodziewać, jak wygląda lockdown, na co wydajecie pieniądze i czego możecie nie kupować, co byście kupili, gdyby nie było lockdownu. Więc jeżeli nie macie takich pieniędzy, to zróbcie cokolwiek, pomyślcie, co możecie sobie na przykład w tym miesiącu albo przez dwa miesiące odmówić, a po prostu kupić w przyszłym miesiącu, czy mówię za dwa, trzy miesiące, tak? Coś, co oczywiście jest Wam, nie jest Wam niezbędne, tak? Bo wiadomo, rachunki i, i kredyty i wszystko trzeba płacić, tak? Natomiast chciałam Wam nakreślić taką sytuację, żebyście pomyśleli, bo tak jak wtedy ja rozmawiałam z Marcinem Osmanem, nie zdawałam sobie sprawy na ten temat, że poduszka finansowa jest bardzo, bardzo ważna, a szczególnie w takich czasach, jak mamy teraz, kiedy z dnia na dzień potrafią nas zamknąć i nawet jeżeli pracujecie na umowę o pracy, tak naprawdę też nie jesteście w tej chwili pewni tego, co, co się będzie działo, tak? Czy mam nadzieję, że nie i tego Wam życzę, żebyście nie stracili pracy, żeby nie było już takiej sytuacji, bo osobiście uważam, że jeżeli wprowadzą lockdown, to po prostu gospodarka no, tego nie wytrzyma i to nie tylko Polska, ale również zagraniczne. Więc mam nadzieję, że nie dojdzie do całkowitego lockdownu. Natomiast bądźcie przygotowani, pomyślcie, zastanówcie się. Niestety mamy teraz takie czasy, że trzeba usiąść, przeanalizować to, co warto kupić, czego nie warto kupić. Kupujcie te rzeczy, które są Wam w tej chwili niezbędne, a tamte, które chcielibyście bardzo, to oczywiście też kupcie, tylko poczekajcie sobie troszkę z tym, z tą sytuacją, niech się to wszystko uspokoi, żebyśmy wiedzieli, bo wiecie, że łatwo się wydaje pieniądze, to każdemu się łatwo wydaje, ale potem są wielkie problemy i zawsze fajnie mieć tą poduszkę finansową, bo macie z tyłu głowy to, że macie te pieniądze. Nawet jakbyście nie zarabiali przez, nie wiem, miesiąc, dwa czy trzy, to po prostu nie będzie problemu, przetrwacie, tak? Nie mówię, że to musicie robić zakupy w najlepszych sklepach. Wystarczy pojechać do Biedronki, czy do Lidla, czy gdziekolwiek, tak? Do jakiegoś najtańszego, czy nawet w małym sklepie osiedlowym, tak? Zrobić zakupy. Tam, gdzie uważacie, gdzie będzie dla Was najlepiej, najtaniej, tam po prostu kupujecie. Jest po prostu taniej i, i, i dajecie radę. A wszystkie tak zwane dobra luksusowe, poczekajcie z nimi. Zróbcie, zapewnijcie sobie spokojną przyszłość, bo mówię, nie wiadomo co będzie. Mam nadzieję, że będzie jak najlepiej, tego się trzymam i nie wyobrażam sobie innej sytuacji, ale pamiętajcie, poduszka finansowa jest bardzo ważna i bardzo ważne, żebyście mieli z tyłu głowy to, żeby mieć takie pieniądze i mieć taką, taki spokój wewnętrzny i psychiczny, że z tyłu głowy macie to, że macie odłożone jakieś pieniądze. Czy to będzie pięćset złotych, tysiąc złotych, czy tysiąc pięćset, czy dwa, czy dwadzieścia tysięcy, to nieważne, to każdy ma swoją sytuację, każdy wie, na co go stać i każdy wie, ile wydaje, więc i ile potrzebuje. Więc tego Wam życzę. Zastanówcie się bardzo nad nad tym, czy macie taką poduszkę finansową, a jeżeli nie, to co zrobić i jak najszybciej zrobić, żeby mieć takie pieniądze, tak, żeby sobie poprzestawiać jakoś wydatki. Zastanówcie się, bo to jest naprawdę bardzo ważne i powiem Wam, że spokój psychiczny w obecnych czasach, w obecnej sytuacji, przy tym, co tak naprawdę nie wiemy, co się dzieje, jest bardzo ważny, bo jest nerwowo. Mówię, tak jak mówię, nie wiadomo, jak będziemy pracować, gdzie będziemy pracować i czy będziemy pracować, więc spokój psychiczny chociaż sobie w kwestii finansowej postarajmy zapewnić. I tego Wam i sobie życzę, żeby nam się wszystkim udało i żeby było spokojnie. I będzie kolejny film, już niedługo też nagram, więc yy, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!